Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj kawiarkę elektryczną Splendida z firmy GAT. Opakowanie tej kawiarki prezentuje się mniej więcej tak. Tutaj mamy bok, tu mamy tył tego opakowania, jeszcze raz bok, no i przód, jeszcze mamy spód. Tutaj czy mamy jakiś numer? Chyba nie mamy, ale ona się nazywa tak jak tutaj mamy napisane, Splendida. Wpisując tą nazwę u nas na stronie można ją bez problemu znaleźć. Pokazujemy, jak ona wygląda. Opakowanie się tak otwiera, jest ładne, można dać spokojnie na prezent. Odstawimy może tutaj, żeby nam nie przeszkadzało. Tak prezentuje się w środku, zapakowana. Wyjmiemy ją. Wyjmiemy podstawkę. A niestety jest to dosyć porządnie zapakowane, żeby się nie uszkodziło w transporcie. Poza kawiarką i podgrzewaczem, podstawką, mamy jeszcze tutaj w pudełku instrukcję, którą właśnie Państwu zaraz zaprezentuję. Tak, mamy instrukcję. Instrukcja wygląda tak. Oczywiście, znając życie, będzie we wszystkich językach oprócz polskim. Hiszpański, francuski, niemiecki, angielski, włoski. No niestety polskiego nie ma, ale jest też instrukcja obrazkowa, więc myślę, że każdy sobie poradzi ze złożeniem tej kawiarki. Tak wygląda podstawka tej kawiarki. Tutaj mamy timer. Jak słychać, tyka. I tutaj mamy różne opcje ustawienia dla kawy. Spód wygląda tak. Tutaj ta część jest, to wszystko jest z tworzywa sztucznego. I tu mamy jeszcze kawałek kabla. Kabel nie jest za długi, myślę, że tak koło metra albo metra 20. Odstawimy na bok. I teraz pokażemy to, co najważniejsze, czyli kawiarka. Kawiarka w środku prezentuje się tak. Tutaj ten element jest plastikowy, znaczy z tworzywa sztucznego. Jak widać, tu tędy będzie nam wylatywała kawa przez te małe szparki, które tu widać. Kawiarka jest dosyć porządnie wykonana i nawet bardzo dobrze chodzi ten zawias, nie tak jak w tych tanich kawiarkach, że albo się otwiera, albo w ogóle nie można zamknąć. No, prezentuje się mniej więcej tak, jest to kawiarka emaliowana, czyli malowana, nie jest to stalowa. Stalowe są brzydkie, znaczy zależy jak wykonane, jeżeli ze stali polerowane są ładne, to takie no ze zwykłego metalu, takie jak widać zwykłe takie kawiarki w sklepach tanie po 20-30 zł niestety odstraszają. Tutaj mamy ładnie, ładnie pomalowaną tą kawiarkę. Tu mamy elementy w stylu drewnianym, oczywiście jest to plastik. Tu mamy spód tej kawiarki. I co tu jeszcze mogę pokazać? Mogę ją rozkręcić.
Tak jak widać, tu mamy górne jakieś sitko, tu mamy dolne, to można wyjąć. O, nam ucieka. Tak to się prezentuje. Jeszcze środek tej kawiarki. No i góra. Dziękuję Państwu za uwagę serdecznie. Zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do składania zamówień w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.